Yeah. Trzeba zapierdalać. Pozdrawiam, Mariusz.
Za niedługo debiut w KSW i król tam wiecie na pełnej kurwie. W powietrzu czuje zwycięstwa głód, któremu z nas tam film się urwie.
Mariusz. Przecież wiesz, jak jest. Tym dostaniesz w twarz. Przyjdę tam trzeciego, brat, i zrobię ci ram pam pam pam. A ty, Mariuszku, masz przejebane 3 grudnia, zobacz, ja muszę godzinkę leżeć teraz. Mariuszku, kurwa! Idę po ciebie!
I mam nadzieję, że to wyląduje komuś na mordzie, także będzie po walce. Mariuszku, Mariuszku, gdzie jesteś? Przygotowany będę i przyjdę tanią skórę kupić tym razem. Ja jestem tego k***a pewny. Wyjdę i roz... Wyjdę i roz...
Drop it. Yeah. Yeah. Yeah.
Się skończył, ból się zaczął.
Mariusz, kurwa, twoja mać. Tym dostaniesz twarz.
Czasem mówią ci, że nie dasz rady, a ich słowa lecą w dół jak wodospady.
Hajs do Samary. Ram pam pam pam, jep jep jep.
Mój jestem kawałek podłogi, podłogi.
Moją motywacją są pieniądze też, bo tutaj się robię hajsu. Także ten.